Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć, chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość i nie mogę brać i chcę.
Yo, yo, moi mili, najukochańsi widzowie.
Jadę na Roździeńskiego na Smout Gym. Tam będzie Sebix i Big Milk. Dzisiaj wpadł. Nagrania KFD. KFD. Nie no, muszę zaspoilerować, no przysiady. Chyba wiadomo. Wtorek to jest dzień przysiadów. Zawsze był w poniedziałek, ale zmieniliśmy to z powodu tych nagrań. I ostatnich nagrań, co robiliśmy we Wrocku. No co? Gruba mnie dzisiaj nie oszczędziła, w sumie sam się nie oszczędziłem na tej grubie. Nogi czuję, choćby miał z waty, nie? Kompletnie nie wiem, na co dzisiaj liczyć. Także nie liczę na nic dużego niestety. Ale może się zdziwię pozytywnie. Może się zdziwię pozytywnie. Także zobaczymy. Może to będzie znowu ten dzień, w którym nie czuję się kompletnie na siłach, a zrobię jakiś fajny trening. Coś tam ogram, wiadomo, że to nie będzie wszystko ograne w 100%, ale coś postaram się tam ciekawego skleić. Jest kurwa defura, Big Milka nowa. <coughs> Jaguarem się wozi. Ciekawe, skąd na to wziął pieniążki. Duży i mały, no ale teraz chyba wiecie, kto jest duży, kto jest mały. Napnij łyda! I sobie, jak się zastanawiacie, co robi Big Mike, to układa puzzle. <laughs> Jest problem. <laughs> Jest problem w puzzlach. Nie udupi tego. Na bank. <laughs> O, Sebix pomagał. Następny, kurwa. Wiadomo, układaj kolorami najpierw, kolorami. Może nie. Może nie ten palec. Może. <laughs> Co? Nie sięgnąłeś? Jak nie wyciągniesz i genau na pletem powinno wejść. Pound down. Poznajecie to? <laughs> Ta getra, ale siedzi, co? Łyda. No i tu z mojego kodu. Nie, nie z mojego, bo się rozchodzą, widzicie? Z mojego jest pięknie równiutki, a tu już się rozchodzą. A? Patrzcie, ile tu sprzętu. Big Milka. Jedziemy dzisiaj na tym oto sprzęcie, jak się da. Zobaczymy, czy się da. Maksymalne ciężary. 300 plus. Ja mówię o sobie 500 plus, o potem będzie 500 plus. Także jedziemy, everybody, Sunshine Reggae. Dzisiaj grubo.
Także wchodzimy już na ciężary. Tyle bym chciał, nie powiem. Big Majk się przygotowuje psychicznie. Ciężar, który chce zrobić, zrobił z pauzą, więc na spokojnie jeszcze raz powtarzamy. A ja też zrobiłem swój jakiś tam rekord. Tylko że jeszcze go zrobię głębiej i troszkę więcej. Ile hajsu. Za hajsy z YouTube'a. Jakiś zwykły, z bazarku. Za dwie dyszki.
Dawaj! No! Śmiało, śmiało, śmiało. Bierz, bierz, bierz. Dawaj, jeszcze, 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 kolanka, kolanka, kolanka. I wstajesz! Dobra, okej. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stój. Dawaj! No! Kolana, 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 kolana i góra! Łokcie, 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 łokcie.
Kurwa było do chuja! No jaki debil zdał? To jest niemożliwe.
Dawaj, łokcie daj! Dawaj! No! Raz, kolanka, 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 kolanka i dupa!
Kurwa!
Łokcie, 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 o!
Kurwa, wiedziałem!
Dobra. Jest.
Wiedziałem, że zrobię kurwa.
No widzisz.
Czekał. Czekał na mnie.
Maniu, słuchaj, ty u siebie tam...
Tak, no maszynka ładna, kurwa. No weźcie się.
Piękny, co?
Piękny jest. Piękny jak ja.
Ty nie wchodź w tych butach tam, kurwa.
<laughs> Kurczę, ale siedzi.
Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry.
Miło poznać.
Dzień dobry, hejka. Jaka maszyna! O, ja już dwie godziny będę suchy ryju. Piękna jest, kurwa. Ja piękny, ona piękna. Ale jak na taki rocznik 2,19, to ci powiem, bardzo zadbana skóra jest.
Jakie 2,19?
Wszystko 2,20, sorry. No, no ładna, ładna.
Nie.
Ciekawe, skąd na to miał pieniążki.
No właśnie.
Skubany, co?
Kurde, no popatrz. Po tacie.
Po tacie, dobrze, w spadku dostał. No ładnie, ładnie. Ile co tu, jaka to jest moc, panie?
No to jest 300 koni.
300 <laughs> koników.
Dieselek 3-litrowy V6 elegancko.
O, widzisz. No to cię...
Na podwójne turbo.
Aha, to ty masz te podwójne turbo, to niedobrze.
Tak. No ale jest oszczędny, widzisz, przy 140, 158 litrów spalania.
Czyli... Tak?
To nie ma dramatu, nie?
No to, ale jak jesteś na hola podpięty.
Tak.
No to dobrze, dobrze. Z górki, tak, na wyłączonym silniku. No ładny jest, powiem ci, kurczę. Środek jest taki jak moja beta. Też taki biały, mam karmelowe takie. Coś pięknego. Nie płacz, kiedy odjadę. Sercem będę przy tobie. A co tu jest? Co lepsze jest? Chyba to, co? Białe, brawo, pisze, piękna maszyna. Wam tak. I tak powiem. 7 zł renty.
Tak, zrobiłem to, co chciałem, nawet i więcej niż chciałem. Jest zajebiście, zajebisty jest prognostyk na zawody, czyli plan był 2.930 i myślę, że ten plan zostanie wykonany. Ona lubi pomarańcze, lubi, kiedy na nią tańczę, je, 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 jak poleję jej szampana, tańczy do białego rana, je, je, je. No i tu se stoi, no to zakładaj ten zderzak i jedziemy dalej. A no, co ty pod prąd żeś jechał? <laughs> Dobry jest. Bum cyk cyk pewnie nie zastosował prędkości do warunków jezdnych. I barierka! Nieszczęsna barierka, kurwa. <laughs> Dobra, zrobię to. Kurwa. Dobra, jeszcze nie teraz. Ja pierdzielę. Pokazałbym wam coś, ale chyba wam nie pokażę. Za mną. Za mną, ale obok mnie. Zaraz przejedzie, patrzcie. Patrzcie, co jedzie. A, sorry, to nie ta, to ta stara. Nie było tematu. <laughs> Bo to jest to, że to auto przodem prezentuje się jak ta chyba E53, no ta kwadratowa dupa, no teraz na nie patrzę. Kurwa, jakie to jest brzydkie, ta dupa jest tragiczna. No a ta moja, no, jest o niebo. <laughs> Przepaść! <laughs> No, tak sobie myślę po ostatnich przejazdach Camaro i tak dalej, a że Camaro jeszcze jest autem, które mniej pali od X5 i będzie palić mniej od X5, najprawdopodobniej zaaplikujemy jej, rozumicie, gaz. Ciągle się z tym, ciągle myślę o tym, zastanawiam się, jak to zrobić i najprawdopodobniej tak będziemy działać, że wpierdzielimy tam gaz. No bo ja i tak planuję kupić OCAC. OCAC będzie ciut taniej jak gaz. <laughs> No ale niestety. Zobaczymy, no. Pół roku sobie pojeżdżę. Jeśli okaże się, że jest wszystko ok z autem, nie będzie się jakoś psuło, pukać, no to sobie zostanę na tym aucie. I wdupcę tam gaz. Wtedy mnie nie będzie boleć. Bo wiem, że to auto będzie palić, jednemu pali 15 litrów na 100, więc gazu, więc myślę, że to nie jest jakoś dużo. Z tym, że on też nie jeździ dużo. Znaczy dużo, czyli jakoś szybko, tam do 160, 50 jeździ. No. Mnie jakoś noga zawsze <laughs> bardziej swędzi. Jadę na siłownię!
Marcin tak zakłamuje czasoprzestrzeń. Jest tutaj fotoradar, jest na nim 50 na godzinę, Marcin zawsze zapierdziela 60. A przy 60 ci nie cyknie. Nie jak jedziesz w Golfie, oczywiście w każdym innym jest możliwe, że wam cyknie zdjęcie, ale nie jak jedziesz Golfem czwórką. To możecie sobie automatycznie dać do zrozumienia, że nie ma zdjęcia.